Call time. Żeby sobie wynagrodzić to, że ukończyłam studia, poszłam na zakupy. Pierwszym przystankiem było Louis Store. To jest najpiękniejszy kubek, jaki widziałam. Widziałam go pierwszy raz, jak byłam w Belgii w tamtym roku, więc jestem bardzo zadowolona, że udało mi się go dostać w Warszawie, w Louis Store, jakbyście byli zainteresowani. Kupiłam sobie kwiaty, bardzo dużo kwiatów. Przepiękne.
And floods it with hallucinogens.
Hi, dzisiaj się bardzo źle czułam i nie pokazywałam praktycznie całego dnia, ale stwierdziłam, że się odezwę, bo nie chcę pokazywać tylko tych dobrych chwil. Więc robimy sobie teraz upside down banana cake, taki banana bread trochę powiedzmy. Tutaj mam już przygotowane w formie banany i robię właśnie karmel. Pierwszy raz mi już nie wyszedł, <laughs> więc świetnie. Teraz próbuję drugiego sposobu. Zobaczymy, jak mi wyjdzie, bo so far nie jest zbyt dobrze. Ciasto też już jest rozrobione, więc czekam tylko na ten nieszczęsny karmel. Jak kolejny raz mi nie wyjdzie, to użyję po prostu takiego karmelu z tubki. A co mi tam? Znowu nie odzywałam się cały dzień. Chyba muszę trochę się bardziej nauczyć vlogować. Wychodzimy zaraz, idę na kawę z moją przyjaciółką, która właśnie wróciła z Belgii z wymiany. Spakujemy jej kawałek ciasta i prezenty and we can go.
To na to takie, a później to. Piglet is sweet and innocent, but
Trochę zmienić tych proporcji, a wydaje mi się, że Was a bit disappointed.
Dopiero skończyłam pracę, chyba jakaś 20 już. Idziemy na zakupy. Muszę kupić szafran, kwiaty bławatka. Kurwa, to brzmi tak abstrakcyjnie. Chcę upiec bułki z kremem patissier, z dżemem rabarbarowym, szafranem i właśnie udekorowane kwiatkami bławatka, więc chciałabym to zrobić, ale nie wiem, czy uda mi się dostać stacjonarnie takie rzeczy. Zamawiałam już wcześniej sobie na Allegro, ale teraz po prostu nie wiem, czy nie kupię herbaty z bławatkiem. Also, don't ask. Jest sobota. Google, what time is it?
It's 1:31 p.m.
Pierwsza 31. Światło wygląda, jak miało zaraz zejść słońce, którego notabene nie widzieliśmy 3 tygodnie. Więc nie ma słońca. To też może wpływać na to, że czuję się ostatnio trochę gorzej. Nikt o tym nie wie, ale wróciłam w styczniu z Azji, gdzie było 35-40 stopni. Wszystkim się wydaje, że to pomaga wyjechać w środku zimy, a tak naprawdę jest tylko gorzej. Doświadczasz tego wszystkiego, tego ciepła i tego słońca przez jakiś tam czas, a później wracasz i masz to. It's not helping, it's even worse. Zrobiłam sobie kawkę, mam 2 godziny do wyjścia. Wczoraj miała do mnie przyjechać moja koleżanka, miałyśmy robić jej tatuaże i piec, natomiast w końcu się nam nie udało. Dzisiaj jadę do mojej przyjaciółki na drugi koniec Warszawy, więc powodzenia dla mnie. To jest plan na dziś. Ogarnąć się i wyjść, bo wstałam o 13. Dzisiaj będziemy też testować dwie nowości, bo byłam w Rossmannie i kupiłam to serum na przebarwienia, które wszyscy polecają. I też udało mi się w końcu dostać jakiś płynny bronzer, który nie kosztuje 150 zł. Ale też muszę wspomnieć, że jestem trochę głupia, bo dostałam kiedyś propozycję współpracy z Garnierem właśnie z tymi produktami i byłam jak, guys, nie mogę przyjmować nowych rzeczy, bo moja pielęgnacyjna rutyna jest taka dość stabilna. Ja się też teraz staram pozbyć trądziku na stałe, co idzie mi tak. Pisałam im, że dziękuję bardzo, ale niestety nie wprowadzam nowych rzeczy. No właśnie. Jest 15, ja już się ogarnęłam, zaraz wybieramy outfit i wychodzimy. Teraz zjem sobie śniadanie. I co? I nie mogę się doczekać, aczkolwiek jest bardzo zimno i nie wiem, czy nastawiać się na ubranie czegoś ładnego, czy czegoś ciepłego. We have to think about that, ale to jak już zjem, włączę sobie coś zaraz może na YouTubie i ja wybieram outfit za chwilę.
To też mam Virila, to jest. Ja tak się dołożę.
Tuńczyk.
Chciałam, żeby to ładnie wyglądało, ale kurde, weź to się dowiąż do tego ryżu.
Dodatków, które kosztują jakieś dwie stówy.
To jest tak dojebane i patrzcie, jakie to są fajne skarpety.
Ale mam pomysł.